Cześć Boże, kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to Łukasz, drugi rozdział, wiersze 36-40. To do porównania w Biblii Tysiąclecia brzmi Dziecie nabierało mocy, a w Biblii Pierwszego Kościoła nabierało siły. Biblia Pierwszego Kościoła bardziej sprowadza tego, ten, ten rozwój Pana Jezusa na taki poziom bardzo ludzki. Nie jakiejś mocy nadprzyrodzonej, ale siły po prostu, której nabywa dziecko rosnące po prostu z miesiąca na miesiąc, z roku na rok. Tak samo Pan Jezus po prostu wzrastał tak jak każda i każdy z nas. Niczym się nie różnił. W żaden sposób Pan Bóg w nadprzyrodzony sposób nie przyspieszył jego wzrastania czy nie. Przyjął ludzkie ciało i w pełni. Był człowiekiem od maleńkości aż do śmierci, którą poniósł na krzyżu. Był dokładnie taki jak my, w swojej fizyczności, w swojej psychice, w swoim rozwoju, kształceniu, mentalności itd., itd. Panie, niech to Słowo. W cudowny sposób, piękny sposób pokaże nam Twoje człowieczeństwo, Twoje wzrastanie. Właśnie to, że byłeś człowiekiem, jesteś człowiekiem z krwi i kości i że na tym pięknym człowieku Pan Bóg dokonał tego cudu, w którym ta natura ludzka i boska połączyły się, byśmy mogli zostać. Odkupieni, wybawieni i umiłowani. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty, Amen. Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia już we wstępniaku niedzielnym.